What the hell was that?
Cześć! Dzisiaj przedstawię wam grę horror o nazwie Dread the Horror Game. Gra dostępna jest na sklepie Play i jest całkowicie bezpłatna. W grze wcielamy się we właściciela dopiero co zakupionego domu. Pewnej nocy budzą go dziwne dźwięki dobiegające z piwnicy. Jednak najpierw, aby się tam dostać, potrzebne są klucze od piwnicy.
This door is closed. The key might be somewhere on the third.
W piwnicy znajdujemy dziwny notatnik.
I need to find pieces of this page.
Później w domu zaczną dziać się przerażające rzeczy, a dziwny demon zacznie za nami biegać, aby nas zjeść.
Fever? It is probably too hot. I have to put out the fire.
W grze grafika jest bardzo ładna, a cała gra jest bardzo dopracowana. Naszym celem jest ucieczka z domu, lecz aby uciec, musimy rozwiązywać rozmaite zagadki. Moim zdaniem ta gra jest warta polecenia dla każdego. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film się wam spodoba.